Zespół Szkół numer dwa imienia księdza Jana Długosza znajduje się w samym centrum Kłobucka. Świetna lokalizacja to tylko jeden z atutów szkoły. Jej specjalnością jest kształcenie fachowców, a najmocniejszą stroną zróżnicowana oferta edukacyjna, która odpowiada na aktualne potrzeby rynku pracy. Dwójka zaprasza absolwentów szkół podstawowych do technikum i szkoły branżowej.
Naprawdę w tej szkole można nabyć wiele umiejętności praktycznych, co z pewnością przyda nam się w przyszłości.
Warto dodać również, że w szkole panuje świetna atmosfera i podczas zajęć nie tylko się uczymy, ale też świetnie się bawimy.
Nasza szkoła dysponuje świetną bazą dla przyszłych kucharzy, technologów żywności, szefów kuchni, dietetyków. Dlatego jeżeli ktoś z Was myśli o którymś z tych zawodów, to warto wybrać właśnie naszą szkołę. Nasza pracownia jest również ośrodkiem egzaminacyjnym, co oznacza, że uczniowie zdają egzamin dokładnie w tym miejscu, w którym uczą się przez kilka lat zawodu. To daje im sporo komfortu w tej niełatwej i stresującej sytuacji.
Jeśli miałbym wybrać drugi raz, na pewno wybrałbym też tą szkołę. Jest tu bardzo przyjaźnie, słyszałem to od starszych kolegów i no nie pomylili się.
Dualny system kształcenia to ogromny atut nauczania preferowanego w Zespole Szkół numer dwa. Praktyki w zaprzyjaźnionych firmach to najlepszy sposób na poznanie realnych warunków pracy i zdobycie odpowiednich kwalifikacji zawodowych.
Praca fryzjera daje wiele możliwości rozwoju. To bardzo kreatywny zawód.
Maciek jest moim uczniem od około dwunastu miesięcy. Radzi sobie bardzo dobrze, co widać po wynikach w szkole, a także po zadowolonych klientach, których obcina. Daje mi to ogromną satysfakcję i chęć do szkolenia przyszłych fryzjerów.
Wybrałem ten kierunek, ponieważ po szkole zapewnioną mam pewną pracę w zawodzie, a włosy cały czas wzrastają, więc praca jest pod dostatkiem.
Wybrałem tę szkołę, ponieważ zapewnia praktyki w świetnych miejscach.
Praktykanci chętnie przychodzą tutaj na praktykę, angażują się, później zostawają pracownikami. Jestem bardzo zadowolony i dumny, bo <clears throat> naprawdę dużo wychowałem. Wychowałem już uczni na pracowników i do dzisiejszego dnia pracują. Jestem z tego bardzo zadowolony. Też dlatego takie wyroby wychodzą, jakie wychodzą, przez nich to jest produkowane.
Największym plusem tego zawodu jest to, że jeśli ktoś się go bardzo dobrze nauczy, to po szkole na pewno zdobędzie dobrą pracę. Jako mechanik sam nie narzekam, bo to wiadomo, interesowałem się tym od zawsze. Praca, wiadomo, nie jest lekka, ale jeśli ktoś się tym interesuje, ten zawód jest na pewno dla niego.
Pełną ofertę dwójki znajdziesz na stronie internetowej szkoły. Technikum oferuje wiele interesujących kierunków, takich jak technik księgarstwa, technik reklamy, technik spedytor czy technik geodeta. Sama szkoła branżowa kształci uczniów w aż trzydziestu zawodach. Znakomita zdawalność egzaminów zawodowych świadczy o właściwym modelu nauczania.
Uczniowie Zespołu Szkół numer dwa w Kłobucku co roku z dużą skutecznością zdają egzaminy zawodowe. Jesteśmy dumni i cieszymy się, że ta szkoła tak dobrze przygotowuje młodych ludzi do wejścia na rynek pracy.
Ważnym krokiem w drodze do jak najlepszego przygotowania młodych ludzi do zawodowego życia jest projekt Pierwszy Krok do Kariery organizowany w ramach programu Erasmus plus.
Myślę, że program Erasmus na pewno podnosi kompetencje zawodowe. Te kompetencje zawodowe są budowane tutaj na miejscu, ale jadąc no, w odległy, jakby nie było, kraj i do miejsc nieznanych, z nieznanym językiem. Mało kto posługuje się, czy uczy się w ogóle hiszpańskiego w naszych szkołach, więc ta sytuacja taka zadaniowa, sytuacja trudna dla młodzieży wymusza rozwój także kompetencji społecznych, umiejętności porozumiewania się, pracy w zespole. To jest to, na czym dzisiaj pracodawcom nawet bardziej zależy niż na kompetencjach stricte zawodowych, których możemy nauczyć tutaj na miejscu. Długo można by opowiadać o kolejnej edycji projektu Pierwszy krok do kariery. Ja myślę, że najlepszym podsumowaniem będzie tylko to, że jeśli zapytamy naszej młodzieży o doświadczenia z tego wyjazdu, to wielu z nich wspomnienie o, o Hiszpanii traktuje jako jedną z najlepszych rzeczy, jaka przydarzyła im się w życiu.
W swoim życiu pięknie będą też wspominać samą dwójkę. Kameralność, świetne podejście nauczycieli i rodzinna atmosfera sprawiają, że uczniowie czują się w szkole jak w drugim domu.
Atmosfera jest naprawdę wspaniała. W klasie czujemy się jak prawdziwa rodzina, naprawdę. Jesteśmy szczęśliwi i zadowoleni, że mogliśmy w ogóle wybrać taką wspaniałą szkołę.
Mam y, świetnych znajomych w klasie. Nauczyciele są przegenialni, niektórych to po prostu uwielbiam, ubóstwiam, naprawdę. Są jak y, drudzy rodzice.
Szkoła mocno angażuje się w życie miasta i powiatu, między innymi współorganizując Dni Długoszowskie czy przygotowując catering na różne uroczystości. W zespole szkół numer dwa ważne jest również to, by dostrzegać potrzeby drugiego człowieka. Stąd aktywny wolontariat uczniów w klubie dziennej pomocy dla osób z niepełnosprawnościami. W kadrze pedagogicznej nie brakuje kreatywności. Jej efektami są choćby organizowane powiatowe konkursy fryzjerskie oraz konkursy Akademia Smaku, na których ważnymi gośćmi są świetni kucharze, tacy jak Bruno Fiorelli. Szkoła organizuje też plenery fotograficzne. W dwójce nie brakuje też ciekawych zajęć pozalekcyjnych na czele z działalnością grupy teatralnej Zmieszani.
W szkole mamy grupę teatralną. Co roku organizujemy różne spektakle teatralne i wystawiamy właśnie w szkole.
W szkole mamy bardzo dużo różnych aktywności, tak? Uczestniczymy w zawodach sportowych, mamy kółka różnego rodzaju, kółko teatralne, także no nie można narzekać na nudę.
Zespół Szkół numer dwa w Kłobucku współpracuje między innymi z Politechniką Częstochowską, Uniwersytetem Jana Długosza w Częstochowie i Uniwersytetem Jagiellońskim.
Jeżeli zastanawiacie się, do jakiej szkoły przyjść, nie wahajcie się i wybierajcie Zespół Szkół numer dwa w Kłobucku.
Zachęcam Was serdecznie, również jestem po ósmej klasie, żebyście tutaj przyszli. Jest bardzo fajnie, szkoła nie jest za duża, wszyscy się tutaj znamy i jest jak rodzina.
Y, Jasne, że polecam tą szkołę. Na początku sama nie byłam zdecydowana na nią, y, ale przyjechałam tutaj na dni otwarte i się w niej zakochałam. Y, Wszyscy są bardzo uprzejmi, jest rodzinna atmosfera, także z całego serca polecam.
Jeśli zależy Wam na szkole z bardzo dobrą atmosferą, to wybierzcie Zespół Szkół numer dwa w Kłobucku. Naprawdę warto.